Jest koniec stycznia 1945 roku. Pierwszy front białoruski dowodzony przez marszałka Georgija Żukowa zdobywa przyczółek na zachodnim brzegu Odry, ostatniej wielkiej przeszkody wodnej przed Berlinem. W Moskwie panuje przekonanie, że stolica III Rzeszy jest już w zasięgu ręki. Wystarczy tylko uderzyć i zadać śmiertelny cios. A jednak marszałek Żukow nie rusza do ostatecznego szturmu. Powód jest prosty. Skrzydła pierwszego frontu białoruskiego wciąż pozostają odsłonięte i narażone na niemieckie kontrataki. Wehrmacht, choć wycofuje się i ponosi ogromne straty, nadal potrafi uderzyć niespodziewanie i wyrządzić poważne szkody. Stalin wie, że zbyt pochopny atak mógłby skończyć się katastrofą, dlatego nakazuje wstrzymanie marszu ku Berlinowi. Sytuacja zmienia się dopiero pod koniec marca 1945 roku. Po zaciętych, krwawych walkach Armia Czerwona opanowuje Pomorze i Dolny Śląsk. Teraz Stalin i jego generałowie w końcu mogą spojrzeć w stronę Berlina. Sowieci spieszą się. Stalin chce jak najszybciej zdobyć Berlin. Cały czas obawia się bowiem, że Hitler zdoła zawrzeć separatystyczny pokój z aliantami zachodnimi. Taki scenariusz oznaczałby dla Stalina katastrofę. Wehrmacht, uwolniony od walk na zachodzie, mógłby skoncentrować wszystkie siły przeciw Armii Czerwonej i zatrzymać jej marsz w głąb Niemiec. Stalin nie ufa sojusznikom, chociaż wie, że generał Dwight Eisenhower, naczelny dowódca sił alianckich na zachodzie, podjął decyzję o skierowaniu głównego uderzenia aliantów na południe Niemiec, a zdobycie Berlina pozostawił Armii Czerwonej. Z perspektywy Waszyngtonu jest to ruch pragmatyczny. Amerykanie obawiają się bowiem, że Hitler wycofa swoje armie w Alpy, do Bawarii i północnej Austrii, gdzie w trudnym górskim terenie Wehrmacht mógłby miesiącami stawiać opór. Na Kremlu jednak Stalin wciąż podejrzewa, że alianci zachodni mogą go oszukać i zdobyć Berlin przed Armią Czerwoną. Dlatego przywódca ZSRR naciska na swoich marszałków, by jak najszybciej ruszyli na Berlin i nie pozwolili, by ktokolwiek inny sięgnął po trofeum w postaci stolicy III Rzeszy. Choć główną rolę w planowanej operacji berlińskiej powierzono wojskom pierwszego frontu białoruskiego Żukowa, plan operacji zakłada, że w zdobywaniu stolicy III Rzeszy mogą wziąć udział również wojska pierwszego frontu ukraińskiego marszałka Iwana Koniewa. Decyzja nie jest przypadkowa. Z jednej strony Stalin celowo podsyca rywalizację między swoimi dowódcami, bo wie, że ich ambicje i chęć sięgnięcia po zaszczyty jest potężnym napędem ofensywy. Sam stawia sprawę jasno. Niech Berlin zdobywa ten, kto pierwszy dokona przełamania. Ale z drugiej strony za tą decyzją stoją też względy wojskowe. Uderzenie na szerszym froncie zwiększa szanse powodzenia całej operacji, zmuszając przeciwnika do rozproszenia sił i ułatwiając Armii Czerwonej przełamanie oporu w kluczowych punktach. W ten sposób operacja berlińska staje się nie tylko wyścigiem z czasem, w którym Armia Czerwona stara się ubiec aliantów zachodnich, ale również pojedynkiem dwóch dowódców, Żukowa i Koniewa, rywalizujących ze sobą o zaszczyt zdobywcy stolicy III Rzeszy. Pośpiech Sowietów jest duży.
Czas na przygotowanie operacji o tak ogromnej skali zostaje skrócony z 3-4 miesięcy, jak bywało dotąd, do zaledwie 2 tygodni, co wymaga niemal logistycznego cudu. Nie mniej ambitny okazuje się harmonogram działań. Sowieci zakładają bowiem, że główna linia niemieckiej obrony zostanie przełamana już pierwszego dnia ofensywy. To umożliwi armiom pancernym natychmiastowy pościg i pozwoli do 21 kwietnia 1945 roku zamknąć Berlin w kleszczach okrążenia, a 1 maja osiągnąć linię Łaby. Po uzgodnieniu planów operacyjnych w Moskwie na całym froncie wzdłuż Odry i Nysy rozpoczyna się dwutygodniowy okres gorączkowych przygotowań. W tym czasie dowódcy poszczególnych frontów dokonują niemal cudów, by sprowadzić na pierwszą linię niezbędne siły, sprzęt, amunicję i zapasy. Każdy dzień nabiera tu znaczenia, a tempo i skala przygotowań są niesamowite. W ramach przygotowań do ofensywy Żukow gromadzi na przyczółku pod Kostrzynem, skąd jego front wyprowadzi główne uderzenie, 5 armii. To imponująca siła, ponad 500 tysięcy żołnierzy, 1200 czołgów, 6 tysięcy dział i 1,5 tysiąca wyrzutni rakietowych. Już pierwszego dnia operacji kolejne dwie armie pancerne mają przeprawić się na przyczółek, by wzmocnić nacisk na niemiecką obronę. Tak wielkie nagromadzenie wojsk sprawia, że przyczółek pęka w szwach od żołnierzy, sprzętu, amunicji i zaopatrzenia. Wszędzie, gdzie tylko sięgnąć wzrokiem, rozciągają się transzeje i ziemianki. Pod każdym krzakiem leży sprzęt, a obok niego skrzynki z amunicją. Łącznie do operacji berlińskiej Żukow gromadzi imponujące siły: 700 tysięcy żołnierzy, 14 tysięcy dział i 2900 czołgów. Tworzy to potężną machinę wojenną zdolną do przełamania niemieckiej obrony i pchnięcia Armii Czerwonej wprost ku stolicy III Rzeszy. Głównym problemem sowieckiego przyczółka jest to, że broniąca się przed wojskami Żukowa niemiecka 9. Armia, dowodzona przez generała Teodora Busego, zajmuje bardzo dogodne stanowiska obronne na górujących nad przyczółkiem wzgórzach Seelow. Jak pisał dowódca 8. Armii Gwardii, generał Wasilij Czujkow, nie było możliwości odpowiedniego ukrycia naszych przygotowań przed wzrokiem nieprzyjaciela, który miał doskonałe pole widzenia na przyczółek i wschodni brzeg Odry. Kiedy zapadała noc, niemieckie reflektory przeczesywały całą okolicę. Nie próbowaliśmy ich niszczyć. Artylerzyści dostali zakaz otwierania ognia, by nie zdradzić swoich pozycji. Kiedy gasły reflektory, nadlatywały samoloty rozpoznawcze, które oświetlały flarami całą dolinę i Niemcy widzieli wszystko jak na dłoni. Niemcy przygotowują swoje pozycje obronne z niezwykłą starannością. Ich system składa się z trzech pasów obronnych, które w pełni wykorzystują trudny do sforsowania teren, gęsto poprzecinany strumieniami, kanałami i rowami melioracyjnymi. Wszystkie podejścia na wzgórza Seelow są zaminowane i osłonięte licznymi stanowiskami artylerii oraz karabinów maszynowych. Dodatkowo Niemcy wykopują rowy przeciwczołgowe głębokie na 3 metry i szerokie do 3,5 metra. A główny rów melioracyjny biegnący na osi północ-południe i zwany Hauptgraben przekształcają w przemyślaną pułapkę na czołgi.
Przedni skraj wzgórz Seelow stanowi nie lada przeszkodę dla atakujących. Jest to urwisty klif, który nawet w najniższym punkcie wznosi się na 30 metrów ponad poziom doliny. Klif jest zbyt stromy, by mogły po nim wspiąć się czołgi, a jednocześnie jego naturalne załamania terenu Niemcy wykorzystują, ukrywając w nich działa przeciwpancerne i niszczycieli czołgów z pancerfaustami. To właśnie na skraju tego klifu Niemcy opierają swój główny pas obrony, którego kluczowym elementem jest miejscowość Seelow. To tutaj Niemcy gromadzą pancerne odwody, których zadaniem są szybkie kontrataki na włamujące się jednostki sowieckie. Dolinę u stóp wzgórz Seelow Niemcy zalewają wodą ze sztucznego zbiornika retencyjnego, przekształcając znaczną jej część w grzęzawisko. W efekcie natarcie może przebiegać przede wszystkim wzdłuż dróg. Kluczowe znaczenie ma szczególnie droga krajowa nr 1, prowadząca prosto do Berlina. To właśnie wzdłuż tej arterii Żukow planuje skierować główne uderzenie swoich sił, wykorzystując ją jako naturalny korytarz wśród trudnego i niebezpiecznego terenu wzgórz Seelow. Niemcy doskonale zdają sobie sprawę, że tędy pójdzie główne uderzenie sowieckich armii pancernych, dlatego zgromadzili tu potężne siły. W skład obrony wchodzi 23. Dywizja Artylerii Przeciwlotniczej. Jej działa 88 mm oraz groźne, poczwórnie sprzężone armaty 20 mm mają przede wszystkim niszczyć sowieckie czołgi i osłaniającą je piechotę. Niemiecki plan obrony jest niezwykle ryzykowny. Przewiduje, że tuż przed rozpoczęciem głównego natarcia sowieckiego, zanim jeszcze sowiecka artyleria zacznie ostrzał, większość niemieckich sił wycofa się z przedniej transzei tak, żeby uniknąć głównej siły sowieckiego ostrzału i móc prowadzić walki opóźniające w dwóch kolejnych transzejach pierwszego pasa obrony, systematycznie wykrwawiając nacierające oddziały i maksymalnie utrudniając im przebicie się przez niemieckie umocnienia. W przeddzień bitwy łączna siła 9. Armii wynosi ponad 90 tysięcy żołnierzy, wspieranych przez 2,5 tysiąca dział oraz 500 sprawnych czołgów, dział samobieżnych i niszczycieli czołgów. Problemem Niemców pozostaje jednak ograniczony zapas amunicji i paliwa. W tym czasie Trzecia Rzesza jest już państwem, które zaczyna się rozpadać. Systematyczne naloty alianckie od połowy 1944 roku, zwłaszcza amerykańska ofensywa na zakłady paliw syntetycznych, węzły komunikacyjne i transport kolejowy doprowadzają do załamania podstawowych gałęzi gospodarki wojennej. Niemcy tracą zdolność do produkcji benzyny i oleju napędowego w ilościach pozwalających prowadzić manewrową wojnę. Lotnictwo niemieckie praktycznie nie może działać z powodu braku paliwa. Transport i logistyka uległy paraliżowi. Zniszczone linie kolejowe, mosty i węzły przeładunkowe powodują, że nawet te fabryki, które jeszcze pracują, nie mogą sprawnie wysyłać produktów na front. W wielu regionach produkcja jest ograniczona nie tyle przez bombardowania zakładów, ile przez niemożność dostarczenia surowców i energii. W tym momencie cała Trzecia Rzesza funkcjonuje głównie dzięki strachowi.
Z jednej strony jest to strach samych nazistów, przekonanych, że po wojnie czeka ich sąd i egzekucja. Walczą więc do końca, gotowi pociągnąć za sobą całe państwo w przepaść. Dlatego, aby utrzymać kontrolę nad rozpadem państwa, w całej Rzeszy trwa nazistowski terror oparty na doraźnych sądach wojskowych i plutonach egzekucyjnych, które skazują na śmierć każdego, kogo uznają za tchórza lub panikarza. Z drugiej strony niemieckie społeczeństwo żyje w strachu przed Armią Czerwoną, znaną z okrutnego odwetu za zbrodnie popełnione przez Niemców. Ministerstwo Propagandy nieustannie podtrzymuje te obawy, informując ludność o okrucieństwach Armii Czerwonej. Rozgłaszane są przeróżne plotki, m.in. o kobietach komisarzach rzekomo kastrujących rannych żołnierzy. Jednocześnie resort propagandy korzysta z własnych grup, które malują na murach hasła: Wierzymy w zwycięstwo, nigdy się nie poddamy, ochroń nasze kobiety i dzieci przed czerwoną bestią. Strach i propaganda stają się w ten sposób narzędziami utrzymania kontroli nad Niemcami, tworząc atmosferę przymusu i przekonanie, że wraz z końcem wojny zniknie także samo państwo niemieckie. Jednocześnie Niemcy zdają sobie sprawę, że mogą powstrzymać sowiecką ofensywę tylko na wzgórzach Seelow. Gdyby Armia Czerwona wyparła dziewiątą armię na zachód, niemieckie siły straciłyby możliwość oparcia się na terenie i zmuszone byłyby cofać się do Berlina. W praktyce oznaczałoby to nieuchronny upadek niemieckich sił zbrojnych i samej III Rzeszy. Tymczasem Sowieci w pośpiechu przygotowują swoje decydujące uderzenie. Nie mogą liczyć na zaskoczenie. Ich przygotowania są widoczne dla Niemców jak na dłoni. Dlatego Żukow wymyśla inny sposób, by zaskoczyć przeciwnika. Plan zakłada rozpoczęcie natarcia w mrokach nocy 2 godziny przed świtem. Żukow chce jednocześnie oświetlić pole bitwy i oślepić Niemców, wykorzystując 143 reflektory przeciwlotnicze. Rozmieszczone na odcinku 40 km mają pomagać żołnierzom w orientacji w ciemnościach, wskazywać kierunki natarcia, zapewnić 2 dodatkowe godziny światła przed wschodem słońca, a także ułatwić artylerii precyzyjne określenie celu. Sowiecki plan zakłada, że 5. Armia Uderzeniowa, 8. Armia Gwardii i 69. Armia uderzą najkrótszą drogą ze wschodu na zachód i w ciągu 6 dni dotrą do Berlina. Główną siłą natarcia pierwszego frontu białoruskiego ma być artyleria. To ona w planach Żukowa ma rozstrzygnąć bitwę i wyrąbać Sowietom drogę przez wzgórza Seelow. Dlatego Żukow koncentruje gigantyczne ilości artylerii na głównych kierunkach uderzenia swoich armii. Na poszczególnych odcinkach wygląda to naprawdę imponująco. 47. Armia 345 dział na każdy kilometr frontu. Trzecia Armia Uderzeniowa 227 dział. Piąta Armia Uderzeniowa 312 dział, a ósma Armia Gwardii 326 dział. W niektórych miejscach armaty ustawione są co zaledwie 2-3 metry od siebie. Zapas amunicji dla pierwszego frontu białoruskiego przekracza 7 milionów pocisków, z czego 1 236 000 ma zostać wystrzelonych na pozycję przeciwnika już pierwszego dnia ofensywy. Dla porównania, w czasie bitwy pod Verdun w I wojnie światowej wystrzeliwano średnio 600 tysięcy pocisków dziennie, a podczas bitwy w Normandii około 150 tysięcy. Już pierwszego dnia ofensywy Sowieci planują więc zalać Niemców ogniem o łącznej mocy trzykrotnie większej niż siła alianckich nalotów w całej operacji Gomora, która doszczętnie spaliła Hamburg. Sowieci mogą liczyć także na potężne wsparcie pancerne. Prawie 3000 czołgów, z czego połowa skupiona jest w dwóch armiach pancernych, których zadaniem jest wykorzystanie taktycznego sukcesu głównych sił uderzeniowych i otwarcie drogi do Berlina. Do tego wojska Żukowa wspierane 3000 samolotów 16. Armii Lotniczej, mających za zadanie paraliżować ruch niemieckich odwodów oraz wspierać wojska na pierwszej linii frontu. Te wszystkie czynniki sprawiają, że Żukow jest przekonany o zwycięstwie. Dlatego tak optymistycznie zakłada, że do końca pierwszego dnia operacji jego oddziały przełamią pierwsze dwa pasy obrony i będą gotowe do szturmu na trzeci. Dla Niemców kluczowe jest dokładne ustalenie daty sowieckiego uderzenia. Od tego zależy, czy zdążą wycofać swoje siły z przedniej linii, zanim rozpocznie się miażdżąca nawała sowieckiej artylerii. Jeśli przegapią ten moment, ich dywizje mogą zostać zniszczone już pierwszego dnia. Dlatego uważnie śledzą przygotowania przeciwnika. Od 12 kwietnia wojska 9. Armii pozostają w ciągłym pogotowiu. Spodziewane uderzenie wciąż jednak nie nadchodzi. Generał Busse oczekuje go najpierw 13, potem 14 kwietnia. Dopiero wieczorem 15 kwietnia staje się pewien, że Sowieci uderzą następnego dnia. W związku z tym po północy 16 kwietnia niemieccy żołnierze zaczynają opuszczać przednią linię obrony. I faktycznie, o godzinie 3 w nocy rozpoczęło się przygotowanie artyleryjskie o bezprecedensowej intensywności. Jak wspominali niemieccy żołnierze, nagle ogłuszający łoskot wypełnia powietrze. To nie jest zwykły, dobrze nam już znany ostrzał artylerii, ale dosłownie huragan ognia, który rozrywa na strzępy wszystko wokół. Nad horyzontem unosi się gorejąca, purpurowa łuna, jakby samo niebo miało za chwilę runąć nam na głowy. Ziemia pod nogami drży i kołysze się niczym pokład statku podczas sztormu. Kulimy się na dnie naszych okopów i ziemianek, zaciskając dłonie na karabinach. Przerażenie sprawia, że każdy z nas kurczy się w sobie i wciska w najdalszy kąt. Pociski przelatują ze skowytem i eksplodują dookoła. Powietrze przycina świst odłamków, nie ma czym oddychać. Krzyki i komendy zagłusza lawina stali i ognia. Wszystko zasnuwa cierpki dym. Jeden z żołnierzy 9. Dywizji Strzelców Spadochronowych zapamiętał tę chwilę tak. Można było odnieść wrażenie, że to ziemia wznosi się ku niebu na kształt litego muru. Wszystko tańczyło jak w pijackim zwidzie. Przedmioty, które nie były przytwierdzone na stałe, leciały z łoskotem z półek i kredensów. Ze ścian spadały obrazy i rozbijały się o podłogę. Pękały szyby w oknach. W jednej chwili wszyscy byliśmy pokryci warstwą piachu, pyłu i odprysków szkła. Żaden z nas nie doświadczył czegoś takiego i nie sądził, że to możliwe.
Nie było przed tym ucieczki. Doświadczaliśmy największej koncentracji ognia artyleryjskiego w historii, wycelowanego w teren bezpośrednio przed nami. Wyglądało na to, że każdy metr kwadratowy ziemi zostanie przeorany jak pługiem. Inny niemiecki oficer wspominał: Z moim oddziałem opuściłem zajmowane pozycje na krótko przed tym, jak Rosjanie otworzyli ogień. W kilka sekund zginęło wszystkich 10 ludzi z mojej drużyny. Ja sam znalazłem się jeszcze w dymiącym leju. Byłem ranny, chociaż zauważyłem to dopiero po dotarciu na drugą linię obrony. Jak okiem sięgnąć, wszędzie płonęły farmy i całe wioski, a w niebo biły kłęby dymu. Istne piekło. Ci, którzy nie zdążyli wycofać się z pierwszej linii obrony, pisali później o piekle na ziemi i trzęsieniu ziemi. Gerd Wagner z 27 Pułku Spadochronowego wspomniał, że w ciągu kilku sekund zginęli prawie wszyscy jego towarzysze broni. Gdy odzyskał przytomność, stwierdził, że leży w płytkim, dymiącym jeszcze kraterze po wybuchu pocisku. Miał tyle siły, by doczołgać się do drugiej linii obrony, jako jedyny. Okopy zostały całkowicie zniszczone, a pod zwałami ziemi pozostało mnóstwo ciał martwych i żywych żołnierzy. O 3:20 włączono reflektory, dając tym samym sygnał do rozpoczęcia ataku. 5 minut później artyleria przeniosła ogień dalej. Kłęby kurzu, pyłu i dymu wzbite w powietrze przez nawałę artyleryjską były w wielu miejscach tak gęste, że światło reflektorów odbijało się od nich, oślepiając radzieckich żołnierzy i wystawiając ich na ogień Niemców. Zdezorientowana piechota, która nie ćwiczyła wcześniej takiego ataku, nagle znalazła się jak na strzelnicy, doskonale widoczna na jasnym tle. Na pierwszej linii zapanował chaos. Czołowe oddziały zaczęły domagać się, by wyłączono reflektory, ale wyższe dowództwo trzymało się sztywno ustalonego planu. Ostatecznie wiele jednostek pierwszego rzutu zaległo na pozycjach wyjściowych, czekając do świtu, aby zorientować się w terenie. Dewastacja terenu, który pokrył się tysiącami lejów po pociskach, wpłynęła bardzo poważnie na mobilność nacierających oddziałów, szczególnie pojazdów, które grzęzły w zrytej pociskami ziemi i musiały omijać setki kraterów po pociskach. Początkowo 8. Armia Gwardii posuwa się szybko, niemal bez przeszkód. Jej korpusy zajmują opuszczoną pierwszą linię niemieckich transzei tak sprawnie, że dowódca armii, generał Czujkow, podejrzewa nawet zasadzkę. Jednak im bliżej podnóży wzgórz Seelow, tym tempo natarcia wyraźnie spada. Ogień obrońców staje się coraz bardziej intensywny, a Niemcy coraz bardziej zawzięcie kontratakują swoimi dywizjami pancernymi. Już około południa staje się jasne, że 8. Armia nie zrealizuje przewidzianego na ten dzień zadania – zdobycia Seelow. Wtedy Żukow podejmuje brzemienną w skutkach decyzję, która paraliżuje natarcie całej 8. Armii Gwardii i do dziś wywołuje wiele kontrowersji. Postanawia nie zmieniać wcześniej przyjętego planu, który zakładał wprowadzenie już pierwszego dnia w wyłom stworzony przez 8. Armię Gwardii czołgów pierwszej Armii Pancernej Gwardii. Mimo że wyłomu w niemieckiej obronie w rzeczywistości nie ma, czołgi generała Katukowa i tak ruszają do przodu. Decyzja ta wywołuje gigantyczny chaos w szeregach 8. Armii Gwardii. Kiedy ponad 600 czołgów Katukowa próbuje przedrzeć się do przodu przez ugrupowanie armii, nieliczne drogi szybko zapełniają się zmechanizowanymi kolumnami pierwszej Armii Pancernej Gwardii. W efekcie nie da się podciągnąć artylerii, a dywizje 8. Armii Gwardii zaczynają tracić spójność. Wszystko to sprawia, że do końca dnia obie armie nie osiągają już większych sukcesów i grzęzną na podejściach do wzgórz Seelow. Nie lepiej wygląda sytuacja w pasie sąsiedniej, 5. Armii Uderzeniowej. Tam natarcie również posuwa się powoli, głównie z powodu niedostatecznego rozpoznania niemieckich pozycji obronnych. Dodatkowo gęsta sieć kanałów znacząco spowalnia marsz Sowietów, ułatwiając Niemcom obronę. Tam również przedwczesne wprowadzenie do działań II Armii Pancernej Gwardii powoduje chaos podobny do tego, który sparaliżował 8. Armię Gwardii. Działania piechoty nie są w żaden sposób skoordynowane z czołgami, co skutkuje mizernymi efektami całej ofensywy. Nieco lepiej sytuacja wygląda na północnym skrzydle pierwszego frontu białoruskiego, gdzie 47. Armia posuwa się około 10 km do przodu, zadając Niemcom tak duże straty, że już pierwszego dnia muszą oni wprowadzić wszystkie swoje odwody, by utrzymać front. Mimo to na koniec dnia marszałek Żukow jest bardzo niezadowolony z efektów działania swoich wojsk. Co gorsza, Stalin informuje go, że armie marszałka Koniewa odniosły znacznie większe sukcesy i ruszają na Berlin. Żukow zdaje sobie sprawę, że zaczyna przegrywać wyścig do stolicy III Rzeszy i że musi jak najszybciej przełamać niemiecką obronę na wzgórzach Seelow. Jednak zadanie to wcale nie jest łatwe. 16 kwietnia 9. Armia wprowadza do walki swoje rezerwy. Dzięki temu Niemcom udaje się utrzymać swoje pozycje. Ale w efekcie generał Busse pozostaje już pierwszego dnia niemal bez odwodów. Wie, że jeśli nie otrzyma dodatkowych sił, front jego armii może pęknąć już następnego dnia, a Sowietom uda się ruszyć prosto na Berlin. Świadomi tego zagrożenia są także jego przełożeni, więc reagują natychmiast. Dowódca grupy Armii Wisła wzmacnia 9. Armię 18. Dywizją Grenadierów Pancernych, która ma zapewnić utrzymanie frontu w kolejnych dniach. Żukow naciska na dowódców swoich armii, aby przyspieszyli tempo natarcia. Potężny ogień artylerii ma zmiażdżyć broniące się niemieckie dywizje, ale szybko okazuje się, że nie wszystko idzie zgodnie z planem. Sowieci z trudem podciągają swoje baterie do przodu, działa grzęzną w błocie, dodatkowo bardzo celny ogień Niemców sprawia, że sowiecka artyleria nie może w pełni wykorzystać swoich możliwości. A jednak, mimo trudności, na niemieckie linie spada prawdziwa burza ognia i stali. Tego dnia działa Armii Czerwonej wystrzeliwują niemal 500 000 pocisków. Pomimo tego wojska 5. Armii Uderzeniowej i 2. Armii Pancernej Gwardii zamiast pędzić w stronę Berlina, posuwają się powoli, kilometr po kilometrze, jak maszynka do mięsa mielą niemiecką obronę, zmuszając ich do wprowadzenia kolejnych odwodów.
Podobnie dzieje się w pasie 8 Armii Gwardii, która mozolnie wspina się na wysokie klify wzgórz Seelow wzdłuż drogi numer 1. Tutaj też huraganowy ogień sowieckiej artylerii niszczy kolejne niemieckie dywizje piechoty i rozbija odwody wchodzące do walki. Walka zmienia się w bitwę jak z I wojny światowej, gdzie artyleria niszczy wszystko na swojej drodze, a wojska posuwają się kilkaset metrów dziennie. Na innych odcinkach sytuacja wygląda podobnie. Niemieckie dywizje są miażdżone ogniem dział i czołgów. Nie ma tu finezji, działa jedynie gigantyczna siła ognia, niszcząca wszystko na swojej drodze. Żukow nie modyfikuje planu, mimo że wie, iż czołgi Koniewa pędzą już w stronę Berlina. Dowódca pierwszego frontu białoruskiego jest przekonany, że jego wojska tego dnia ostatecznie zmielą Niemców i ruszą błyskawicznie do przodu. Jednak nic takiego nie następuje, a to dlatego, że Niemcy ściągają w rejon wzgórz Seelow nowe siły, ratując swój front. Hitler zgadza się rzucić na ten odcinek kolejne dywizje grenadierów pancernych SS Nordland i Nederland, ostatnią szansę dla 9. Armii, by utrzymać front. Jednak obie dywizje napotykają ogromne trudności w dotarciu na pierwszą linię. Brak środków transportu dla piechoty zmusza część żołnierzy do marszu pieszo, a pojazdom brakuje paliwa. Nawet dostępne paliwo odzyskane z zatopionych tankowców na Zalewie Szczecińskim okazuje się zanieczyszczone, co zmusza kierowców do częstego czyszczenia gaźników. W efekcie przemarsz zmienia się w bezładny strumień pomieszanych pododdziałów, a pojazdy bojowe docierają na wyznaczone pozycje pojedynczo, często spóźnione i rozproszone. 18 kwietnia sytuacja staje się krytyczna dla Niemców, zwłaszcza w rejonie działań sowieckiej 47. Armii, która zbliża się do przełamania niemieckiej obrony. Zdesperowany dowódca 9. Armii rzuca w ten odcinek wszystkie dostępne odwody, co ułatwia zadanie 3. i 5. Armii Uderzeniowej, które tego dnia w końcu zaczynają odnosić większe sukcesy. Generał Busse używa wszystkiego, co ma pod ręką, jednak te siły okazują się niewystarczające, by powstrzymać napór sowieckiego walca. Pod koniec dnia, w rozmowie z dowódcą grupy Armii Wisła, Busse stwierdza: dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. Niemcy nie posiadają już żadnych odwodów, które mogliby wprowadzić do walki. Wszystkie oddziały, które do tej pory posiadali, albo są już rozbite, albo walczą resztką sił. W panice z Berlina wysłano wszystkie dostępne bataliony Volkssturmu. Ale to nie są siły, które mogą odmienić dramatyczną sytuację 9. Armii. Niemcy powoli się załamują. Nie mogą wytrzymać trwającego 3 dni morderczego ognia sowieckiej artylerii. Do dowódcy armii, nawet poszczególnych dowódców korpusów, cały czas dzwonią nazistowscy aparatczycy z Berlina, pytając, gdzie przebiega linia frontu. To, co słyszą w słuchawkach, mrozi im krew w żyłach. Wszyscy powoli zdają sobie sprawę, że to tylko kwestia czasu, kiedy obrona na wzgórzach Seelow zostanie przerwana, a wtedy Berlin będzie stracony.
Tego dnia Niemcy w akcie desperacji rzucają wszystkie dostępne samoloty, próbując zniszczyć radzieckie przeprawy na Odrze. Chcą odciąć Sowietów od zaopatrzenia i możliwości wzmacniania swoich sił. Jednak zmasowane ataki okazują się nieskuteczne. Nie dają nic, a co więcej, niemieckie działania muszą zostać przerwane, ponieważ czołgi marszałka Koniewa zbliżają się do lotnisk, z których startują samoloty. Tymczasem sowieckie lotnictwo również działa z ogromną intensywnością. Dzień wcześniej zła pogoda uniemożliwia prowadzenie lotów bojowych, ale 18 kwietnia niebo wreszcie się przejaśnia. Wtedy do akcji rusza 16. Armia Lotnicza, wykonując ponad 4000 misji, skutecznie paraliżując ruch niemieckich jednostek i wspierając ofensywę na lądzie. Tymczasem wojska pierwszego frontu ukraińskiego marszałka Koniewa coraz szybciej zbliżają się do Berlina. Żukow doskonale zdaje sobie sprawę, że nie może pozwolić sobie na ani jeden dzień zwłoki. Wściekły, wieczorem 18 kwietnia pisze do dowódców podległych sobie armii. Wasza ofensywa na Berlin rozwija się niedopuszczalnie wolno. Jeśli operacja będzie się tak rozwijać, atak może się załamać. Główną przyczyną słabych wyników jest brak organizacji, brak współdziałania między oddziałami oraz brak wymagań stawianych żołnierzom, którzy nie wypełniają zadań bojowych. Rozkazują wszystkim dowódcom armii, korpusów, dywizji i brygad, aby udali się do jednostek wysuniętych i osobiście rozwiązali problem, a mianowicie ustalić, gdzie i jaki wróg, gdzie swoi, gdzie są posiłki i co dokładnie robią, czy jednostki współpracują, mają amunicję i jak zorganizowane jest dowództwo. Do godziny 12 dnia 19 kwietnia należy uporządkować jednostki, określić zadania, zorganizować współpracę wszystkich jednostek, uzupełnić amunicję i o godzinie 12:00 na całym froncie rozpocząć przygotowanie artyleryjskie i powietrzne, zaatakować wroga i szybko rozwinąć ofensywę zgodnie z planem. 19 kwietnia 1945 roku Żukow w końcu postanawia zmodyfikować swój plan, którego tak sztywno trzymał się od 3 dni. Główną oś natarcia kieruje teraz w pas 47. Armii oraz 3. Armii Uderzeniowej, której podporządkowuje 2. Armię Pancerną Gwardii. Ta zmiana planu przynosi efekt. 47. Armia i 3. Armia Uderzeniowa odnoszą znaczne sukcesy, przesuwając się wyraźnie do przodu. To oznacza, że 19 kwietnia 1945 roku niemiecka obrona na wzgórzach Seelow jest przełamana. Generał Busse rozumie, że bitwa jest przegrana i że należy jak najszybciej wycofać się na zachód. Dziewiąta Armia zaczyna rozpadać się na trzy części. Na południu pozostaje grupa składająca się z 5. Korpusu Górskiego SS, załogi twierdzy Frankfurt i 11. Korpusu Pancernego SS. W centrum 56. Korpus Pancerny, a na północy 101. Korpus Armijny. Wyścig Żukowa i Koniewa o zdobycie stolicy III Rzeszy wchodzi w decydującą fazę. 21 kwietnia druga Armia Pancerna jako pierwsza przebija się na północne przedmieścia Berlina. Jednak już dzień później trzecia Armia Pancerna Gwardii z frontu Koniewa pojawia się na południowych obrzeżach miasta.
Obaj marszałkowie doskonale wiedzą, że każda godzina może przesądzić, czyje oddziały jako pierwsze wjadą przez Bramę Brandenburską do Kancelarii Rzeszy. Jedno jest jednak pewne. Los Berlina został już przypieczętowany. Rozstrzyga się on w czterodniowej, krwawej bitwie na wzgórzach Seelow. Jednak co ciekawe, straty obydwu stron w tej bitwie pozostają dziś trudne do dokładnego ustalenia. Wiadomo, że cały pierwszy front białoruski stracił od 16 do 18 kwietnia 1945 roku około 33 tysiące żołnierzy zabitych i rannych. Ale dane te dotyczą również innych odcinków, nie tylko wzgórz Seelow. Straty niemieckie ze względu na chaos panujący już wówczas w szeregach Wehrmachtu również są trudne do ustalenia. Mówi się o 12 tysiącach zabitych i 20 tysiącach jeńców, ale ciężko zweryfikować te dane. Jednak jedno jest pewne. Bitwa o wzgórza Seelow była ciężką, krwawą bitwą. Niemieckie siły wychodzą z niej tak osłabione, że mogą potem bronić Berlina tylko przez 8 dni. To znacznie krócej niż długie, wyniszczające walki o Wrocław, Budapeszt czy Gdańsk. Wzgórza Seelow stają się kluczowym punktem niemieckiej obrony, którego upadek przesądza o losie stolicy Rzeszy.